T V dwadzieścia cztery Reporter Sky, proszę Państwa, chcielibyśmy parę słów powiedzieć o firmie, która niebawem będzie obchodziła swoje pięciolecie. To jest firma LUKAS-BAU. Właścicielem jest Łukasz Schell-Blewąska. To młoda firma, tak jak młode są te bloki, bo firma, e, jesteśmy w tej chwili w Göteborgu w Szwecji, również swoje zlecenia mm, ma nie tylko w Niemczech, ale również i w Szwecji, co świadczy o jej profesjonalizmie. <clears throat> Pracownicy, którzy są w tej firmie zatrudnieni, chwalą sobie w niej pracę, a firma, dodajmy, zajmuje się pracami wykończeniowymi w sektorze budownictwa. Tutaj Państwo widzą nowy apartamentowiec, w którym prawdopodobnie firma miała swoje e, trzy słowa do powiedzenia w kontekście wykonania. Są to bardzo ciekawe e, apartamenty, ich wykończenie. E, no cóż tu powiedzieć. Firma stara się o pracowników, stara się o to, żeby, żeby zlecenia jej powierzone były wykonywane dość solidnie. Zresztą firma <clears throat> LUKAS-BAU otrzymuje pochwały od zleceniodawców. Wypadałoby przyjrzeć się bliżej, ocenić i myślę złożyć firmie swoje zamówienia, bo jest to firma LUKAS-BAU jako firma ze znakiem jakości, z gwarancją solidności. Łukasz Schell-Blewąska, szef firmy, stara się o to, aby wszystko zawsze było w sposób należyty wykonywane i takie też są opinie, oceny podwykonawców, głównego inwestora. Myślę, że śmiało można polecieć, polecić tą firmę, która jakkolwiek istnieje w Bremen, to ma też swoje zlecenia, jak widzimy tutaj na terenie Szwecji, w Göteborgu. To na tyle. Łukasz Schell-Blewąska i firma LUKAS-BAU. Jeszcze raz chwalimy tą firmę, bo jest za co i myślimy, że przyszli zleceniodawcy, którzy złożą w niej swoje oferty i odwrotnie, będą na pewno zadowoleni. T V dwadzieścia cztery Reporter Sky.